Ekologiczna żywność, domowe przetwory, oleje tłoczone na zimno, eko ubrania i kosmetyki. To część asortymentu, jaki dostępny był podczas targów EcoSilesia, zdrowej żywności i eko stylu życia. Przez 2 dni w Katowicach blisko 100 wystawców prezentowało bogatą ofertę naturalnych produktów, po które sięga coraz więcej Polaków. W ramach targów odbywały się także pokazy kulinarne z wykorzystaniem ekologicznych produktów oraz prelekcje na temat oczyszczania organizmu czy usprawniania układu pokarmowego. O tym, dlaczego warto wybierać produkty naturalne i jak wpłynąć one mogą na jakość naszego życia, rozmawiałam z organizatorami targów i wystawcami. Sonia Kwaśny, witam i zapraszam na rozmowę z azymutem ekologicznym. Coraz więcej konsumentów stara się w sposób zrównoważony podejmować decyzje zakupowe, przez co produkty naturalne, ekologiczne, których produkcja i użytkowanie nie wywiera negatywnego wpływu na środowisko, cieszą się zainteresowaniem odbiorców. Wychodząc naprzeciw ich oczekiwaniom, w Katowicach zorganizowano targi EcoSilesia, zdrowej żywności i eko stylu życia.
Ekologia to już w tej chwili nie jest moda, to jest konieczność, wymóg czasu. Już wszyscy mamy powoli, dociera do nas ta świadomość, że po pierwsze nasze wybory konsumenckie, nasze sposoby odżywiania, spędzania czasu, to wszystko ma wpływ na jakość naszego życia. A druga sprawa, no zanieczyszczenie planety i to wszystko, co się dzieje wokół tego, też wymaga pewnej świadomości i jakby dotarcia z taką informacją do społeczeństwa. Tutaj jest praktycznie rewolucja. My to dokładnie obserwujemy na targach Ekostyl, które od 8 lat organizujemy w Bielsku Białej. I proszę sobie wyobrazić, że tam w tym momencie jest 400 wystawców, czyli tak by 4 te hale. Jest 12 tysięcy gości zwiedzających i po prostu tłumy ludzi przez te wszystkie 3 dni przemieszczają się przez targi. I to nas jakby zainspirowało i dodało nam motywacji, żeby również taką imprezę zrobić tu, na Śląsku, gdzie no, ten problem jest jakby taki bardziej ważki niż u nas na Podbeskidziu.
Ilu wystawców udało się tutaj zgromadzić na tym dzisiejszym wydarzeniu?
No, wydarzenie jest pierwsze, ale wystawców mamy ponad 100. Są bardzo ciekawe i takie no, trudne gdzie indziej do zlokalizowania firmy, oferty. Na przykład mamy dość duży, duży pakiet firm, które oferują produkty i terapie konopne. Ponadto cała duża jest duży segment zdrowej żywności. Są to produkty certyfikowane i można tutaj nie tylko poznać te produkty, Spożywcze, są terapie zdrowotne, są producenci ekokosmetyków, producenci ekoodzieży, także rzemieślnicy, lokalni wytwórcy, ludzie z pasją, pomysłami. I to wszystko tutaj można zobaczyć, zakupić. Mamy strefę porad dietetycznych i zdrowotnych, gdzie właśnie specjaliści, eksperci pomogą nam zorientować się w rozwiązaniu wielu trudnych problemów zdrowotnych, już takich osobistych.
Na targach można było degustować i zakupić ekologiczne produkty żywnościowe, ekokosmetyki i produkty do naturalnych terapii zdrowotnych. Nie zabrakło również ekologicznych środków czystości, ziół czy produktów zero waste. Zainteresowani mogli skorzystać z licznych porad i konsultacji.
Ja przyjechałem tutaj przede wszystkim z produktami prozdrowotnymi. Jestem producentem olejów tłoczonych na zimno, co może nie każdemu się to zdaje, jak to jest możliwe, że szef jest zarazem i pracownikiem, i sprzątającym, i każdym. Nie ma znaczenia. Czasy mamy takie, jakie mamy i staram się, żeby wypełnić swoją pracę, jakby swój obowiązek, służba, bo jednak pomagając osobom potrzebującym, bo oleje, czy przyprawy, czy mąki, to co jest zrobione w sposób bardzo dobry, rzetelny, daje naprawdę dużo zdrowia. Dla mnie oczkiem w głowie to jest oleje tłoczone metodą na zimno, które nieważne co inni mogą powiedzieć, są to oleje tłoczone metodą na zimno, szczerze robione, tak jak być powinno. One naprawdę są prozdrowotne, dlatego też tutaj na targach EcoSilesia, a z firmą Astra współpracuję już kilkanaście lat, na różne imprezy do nich jeżdżę i zawsze jakieś zainteresowani jest, ludzie przychodzą. No choćby to, że moja obecność kilkanaście lat u nich. I od kilku lat tłoczę oleje. Wiem, że musiałem się troszkę tego nauczyć. Wydawało mi się, że kupię maszynę, będę robił. Nie tak do końca jest. Trzeba być specjalistą. Jeżeli się robi wszystko, to może za dużo się dobrego nie zrobi, ale jeżeli się człowiek specjalizuje w jakiejś dziedzinie, jest to naprawdę bardzo, ale to bardzo prozdrowotne, a o to też w sumie chodzi, bo czasy mamy jakie mamy i dlatego też bardzo ludzi namawiam, ludzi, którzy myślą, że a po co nam oleje. Nie wiedziałem tego kilka lat temu, a widzę, jak bardzo oleje mają wpływ na nasze zdrowie.
Oferuje Pan tutaj wiele rodzajów olejów. Mamy olej z wiesiołka, czarnuszkowy, dyniowy. Są te oleje, które można spożywać, ale są też takie, którymi możemy się gdzieś tam smarować, stosować w formie bardziej maści.
Jak najbardziej. Moim olejem, w ostatnich 2 tygodniach wprowadziłem 3 nowe oleje. Olej najbardziej na skórę, na twarz, olej makowy.
No wiadomo, my w Polsce mamy tradycję, makowniki, makowce. To jest u nas standard, tym bardziej jeszcze tak już jak bliżej Wigilii. To już tak narodowy nasz pokarm, jedzenie, ale przy tym no, mak ogólnie bardzo lubimy, czy makowce. No i olej makowy, jak zacząłem się sprawą interesować, faktycznie i jak już ja w ogóle zacząłem stosować, bo ja kremów nie używam od kilku lat, żadnych kremów, a skórę ogólnie mam bardzo suchą. Rano zastosowałem olej z chia. Chia. Też bardzo popularne, bardzo dobre nasiono, bardzo zdrowe nasiono i zawiera bardzo dużo dobrych, prozdrowotnych składników. Nie będziemy wymieniać, nie o to chodzi, ale jest on bardzo dla zdrowia. A w kosmetyce olej chia, olej makowy, olej migdałowy są to oleje, które bardzo silno się stosuje w kosmetyce.
Mamy w głównej mierze najwyższej jakości orzechy. Dzisiaj też prezentujemy klientom nasz nowy produkt w postaci owoców suszonych. Oczywiście też najwyższej jakości. No i spotykamy się tutaj z bardzo pozytywnym odzewem odwiedzających. Często są to klienci indywidualni, również też biznesowi. Także no, cieszy nas to, że tutaj rozpieszczamy podniebienia odwiedzających.
Rozpieszczacie podniebienia, ale przede wszystkim garść takich orzechów każdego dnia to samo zdrowie.
Ja uważam, że wszystko, co jest z umiarem, jest zdrowe dla człowieka, bo wszystko jest stworzone dla człowieka. Natomiast tu, jeżeli chodzi o orzechy, to często mają one w sobie witaminy, które są niezbędne do funkcjonowania człowieka, zdrowego funkcjonowania człowieka. Natomiast co mogę powiedzieć? Tak, orzechy są kaloryczne, natomiast trzeba powiedzieć, że to jest zdrowa kaloria.
My mamy przede wszystkim soki z różnych owoców na zimno tłoczone, albo z dodatkiem cukru, albo bez cukru. I dżemiki takie też naturalne, na pektynie. Zagęszczane nie żadnym żelfiksami, tylko pektyną.
Państwo sami je produkujecie.
Oczywiście sami wszystko robimy z własnych owoców, co mamy w swoim gospodarstwie to.
A jak zrodził się pomysł, żeby zachowywać właśnie te owoce lata w takiej właśnie formie soków na te długie zimowe miesiące?
No wiadomo, owoce się kończą, a soki można przez całą zimę sobie pić, te zrobione z tych świeżych tutaj owoców, z malin czy z innych.
Czy te soki cieszą się sporym zainteresowaniem konsumentów?
Oczywiście mamy już dużo takich stałych klientów, którzy bardzo sobie chwalą i wypróbowali, i są zadowoleni i co roku sobie robią zapasy na zimę, czy na bieżąco kupują do spożycia.
To są kosmetyki generalnie kąpielowe z wysoką zawartością, bardzo wysoką zawartością naturalnych surowców pochodzenia roślinnego, okraszone do tego świetnymi olejkami eterycznymi o cudownym zapachu i fantastycznych właściwościach. Oprócz tego jesteśmy importerem marki Marokańskich produktów tworzonych na oleju arganowym i oleju z pestek opuncji figowej. Z takich ciekawostek jeszcze dodam, że olej z pestek opuncji figowej nazywany jest marokańskim botoksem. Świetnie wypełnia zmarszczki, jest po prostu fantastyczny i rewelacyjny.
Klienci coraz częściej poszukują właśnie kosmetyków, które mają taki prozdrowotny, ekologiczny charakter, w których ten skład jest w miarę krótki, a to, co się znajduje i wypełnia, te najważniejsze produkty mają właśnie takie naturalne pochodzenie. Skąd takie właśnie skierowanie Polaków w stronę tego, co naturalne?
No myślę, że to jest kwestia naszej świadomości, dojrzałości, też trendu, jaki panuje w tej chwili. Trend eko jest wszechobecny i całe szczęście musimy dbać o naszą matkę ziemię, ale również o nasze ciało. Chemia i produkty chemiczne są wszechobecne. Wszędzie się stosuje je, więc myślę, że jeżeli zastosujemy między innymi kosmetyki naturalne w swoim życiu, no to nasze życie będzie nieco, nieco przyjemniejsze dla naszej skóry i dla naszego organizmu.
No właśnie, czy możemy mówić o tym, że ta skóra nam podziękuje za to, jeśli będziemy ją traktować nie chemią, a tymi naturalnymi kosmetykami?
No myślę, że nasza skóra może być na początku trochę w szoku, że nie dostaje nadmiernej ilości chemii, ale na pewno tak. Stosując naturalne kosmetyki, nasza skóra się tak bardzo nie wysusza. Łagodzi wszelkiego rodzaju podrażnienia, które już na tej skórze mogą wystąpić. Jest lepiej nawilżona, odżywiona.
Przede wszystkim ekologiczne świeczki zapachowe z wosków sojowych i kokosowych oraz woski do kominków zapachowych, sole do kąpieli i mydło. Ale głównym naszym towarem są świeczki ręcznie robione przeze mnie w Mikołowie.
Proszę nam powiedzieć, jaka jest różnica pomiędzy świecami z woskiem roślinnym, a z woskiem parafinowym?
Przede wszystkim woski roślinne są bezpieczniejsze dla zdrowia, nie wydzielają szkodliwych substancji typu benzen, toluen i tego typu szkodliwe związki chemiczne oraz dłużej się palą. I to nawet o 25%, 30% dłużej niż świeca parafinowa, a także lepiej przyjmują zapach. W związku z tym nasze zapachy są bardzo zbliżone do naturalnych.
Przede wszystkim naturalne kiszonki, które są produkowane, tak można powiedzieć, z ekologicznych warzyw. Oprócz tego reprezentujemy tutaj firmę grzybową z Borów Tucholskich, jeszcze z ekologicznych, tak można powiedzieć, terenów, gdzie produkują grzybki, produkują syropki, też naturalne takie musy jagodowe z bzu, no i oczywiście dżemy i syropy tutaj z firmy Trusk, gdzie one posiadają 70% owocu, tylko i wyłącznie owocu i 30% cukru. Są produkowane tak, jak kiedyś nasze babcie to robiły.
Czyli nie ma tam żadnych wzmacniaczy smaku, nie ma tam żadnych zagęstników. Jeżeli jest to malina, to jest owoc maliny i cukier, gdzie jest cukier naturalnym konserwantem. Jakość tych produktów, jak i dżemów jest po prostu przewspaniała. Jesteśmy tutaj na rynku śląskim, tak można powiedzieć, bo my jesteśmy stąd, z tymi produktami od 3 lat. I słyszymy od naszych klientów, którzy zakupili nasz produkt i skosztowali go, więc słyszymy, że jakość jest bardzo dobra i wracają do tych produktów. Jeżeli tak mówimy tutaj o kiszonkach, wiadomo, że kiszonki działają odpornościowo. W dobie dzisiejszej tak zwanej pandemii polecam każdemu, żeby zaczął stosować kiszonki na co dzień. To nie jest tak, żeby pić na chama, ale przynajmniej raz dziennie wypić czy jakąś szklaneczkę soku z kiszonej kapusty, czy z buraka i ta odporność sama się nam zbuduje.
Klienci poszukują właśnie takich zdrowych, naturalnych produktów coraz częściej i chętniej po nie sięgamy. Czy łatwo je znaleźć, czy jednak wciąż trzeba tych produktów szukać?
Znaczy ja pani powiem, że trzeba ich szukać, bo ta moda na kiszonki, na takie produkty, fakt faktem, ekologiczne już jest od dawna, ale na takie rzeczy naturalne i tak zwane kiszonki zaczyna dopiero ta moda nam tutaj wchodzić. I my na przykład z rynku mamy sygnały, jak ludzie na przykład zauważą, że takie coś mamy, to mówią: Jezu, coś wspaniałego, że takie coś wprowadzacie. Ale ogólnie rzecz biorąc jest bardzo mało tego produktu na rynku. Mam nadzieję, że to w czasie, ale to musimy sobie dać przynajmniej z 2-3 lata, że ta mentalność ludzi znowu wróci do tego, jak była kiedyś, że nie suplementy, jakieś diety, czyli tabletki, nie tabletki, tylko naturalne rzeczy, które są naturalnie hodowane przede wszystkim, od tego trzeba zacząć, i naturalnie produkowane. Wtedy gdzieś my wrócimy do tego, co, jak ja to zawsze mówię, nasze babcie to robiły, nasi rodzice nam przynajmniej przekazywali i my na przykład powinniśmy się starać naszym dzieciom również to przekazać.
Pokazuję właśnie kapustę pierwsza w Europie zrobiona 22 zioła, kurkuma, imbir fermentowany, zupełnie inny smak. Do tego łyżeczka oleju, obojętnie jakiego, tłoczonego na zimno i zupełnie inaczej smakuje. 10 milionów bakterii probiotycznych. Kiedyś Niemcy uważali, że kapusta jest zepsutym środkiem spożywczym, a teraz w całych Niemczech się ją je i używa się. Najlepsza kapusta, jaka może być, bo ma fermentowana. Tak, kimchi japońska, tylko nie dodajemy papryki. Także to jest pierwszy nasz najlepszy produkt. Oczywiście jajka z wybiegu, kurki są przy muzyce Beethovena od 5 lat, można zobaczyć na filmikach. No i nasze octy, najlepsze na świecie octy, które robimy.
Już mam wykłady o głodówce teraz za 15 minut. Kto będzie chciał skorzystać, detoks najlepszy organizmu, to sobie taką głodówkę się wybiera i oczyści organizm tanio, bezpiecznie i nie trzeba wydać pieniędzy.
Ale zanim do tego detoksu, to najpierw powinniśmy się zastanowić właśnie nad tym, co jemy, bo jesteś tym, co jesz.
No dokładnie, ja jestem wegetarianinem od dziecka, czyli od dziecka nie miałem żadnego mięsa, ale teraz ludzie, każdy preferuje swoje, również jedzenie mięsa czy keto, to jest jego prywatny wybór, nie? Także ja jem całe życie na diecie, jestem warzywnej, nie? Tylko jem jajka, więc jajko B12, nie mając jajka B12 się ma depresję.
Przyjechaliśmy tutaj z produktami konopnymi na bazie konopi. To są głównie suplementy diety w postaci kapsułek, jak również i olejku CBD.
W jakim celu można te produkty stosować?
Jako suplement diety, czyli tak potocznie powiem do suplementacji dziennej, głównie pod kątem problemy chorób cywilizacyjnych XXI wieku, czyli stres, depresja, problemy ze snem, główne takie choroby.
Prezentujemy wszystkie wędliny i mięsa, które produkujemy, ponieważ jesteśmy folwarkiem, który dba również o to, że hoduje zwierzęta, uprawia własną paszę i następnie tą paszą karmi zwierzęta, potem dokonuje się ubój i mała produkcja, więc wszystko, co Państwo tutaj znajdziecie, pochodzi z naszego mięsa. Dlatego mamy zarówno mięso, które możecie Państwo sobie kupić, jest to świeże mięso. Tutaj aktualnie mamy mięsko z kurczaka, natomiast nasza hodowla ma również kaczki, indyczki, gęsi, ale aktualnie one sobie rosną swoim tokiem i będą pewnie dostępne za jakieś 2 miesiące. Następnie mamy również wszystkie przetwory. Jest to zarówno mięsko typu kabanosy, paróweczki z mięsem, nie bez mięsa, jak i mięso wędzone, czyli jakieś wędzone fileciki, ale również mamy taką szyneczkę delikatną z kurczaka, która jest tylko parzona. Mamy też wszystkie rzeczy w słoiczkach. Mamy smalec z dodatkami, mamy paszteciki drobiowe z danielem, z kaczką, ponieważ nasza hodowla nie jest taka stricte zwyczajna, czyli ma tylko kury, gęsi, ale mamy również daniele, mamy również baranki latające sobie po łąkach, także wszystko tutaj, co znajdziecie, jest troszkę inne niż to, co możecie znaleźć normalnie w sklepach. Na pewno ekologiczne, ponieważ nie dodajemy tam żadnych dodatków, żadnych konserwantów.
Proponujemy taki zmianę myślenia o swoim otoczeniu, o swoim ciele, bo proponujemy, żeby nasi klienci wyeliminowali ze swojego życia chemię. Proponujemy, żeby zaczęli się myć czystą wodą. Dzięki naszemu produktowi będą w stanie wyczyścić wszystkie powierzchnie w swoim domu, swoją łazienkę, swoją kuchnię, ale też swoje ciało, tylko przy pomocy czystej wody, która jest najbardziej naturalna i najbardziej bezpieczna dla naszego organizmu.
Chcemy, żeby jak najwięcej osób jakby przeszło na tą jasną stronę życia, bo widzimy tutaj po osobach, które przychodzą na targi, coraz większą świadomość. Dzielimy się naszymi doświadczeniami, dzielimy się sposobami, jak radzić sobie w życiu w zdrowy sposób. I właśnie to nas bardzo cieszy. Bo lubimy takie miejsca, lubimy takich ludzi, bo widzimy ich radość, widzimy ich rozwój, widzimy ich czyste skóry i bardzo nas to cieszy, że chcą o siebie dbać. I mówimy, tak, mamy dla was coś fajnego, co wam pomoże, z czego będziecie zadowoleni. Firma Rajpad, w której pracuję, właśnie proponuje, żeby mieć więcej czasu, więcej pieniędzy, więcej radości w życiu, dzięki temu, że nie trujemy się chemią, nie zatruwamy swojego organizmu, nie zatruwamy swojego umysłu.
Targi EcoSilesia cieszyły się zainteresowaniem mieszkańców Górnego Śląska. Z pewnością więc takich wydarzeń w regionie będzie coraz więcej, bo zapotrzebowanie na naturalne produkty wciąż rośnie. Zachęcam do podejmowania odpowiedzialnych decyzji zakupowych, by konsekwencje naszych wyborów były jak najmniej szkodliwe dla środowiska i naszego otoczenia. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne rozmowy z Azymutem Ekologicznym.